And it went
Hej! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii... serii Let's Build! Tak, coś to za odcinek. Kolejny odcinek, lecimy. Lecimy, tak. Oprowadzę was teraz po projekcie? Nie, dopiero go będziemy budować, więc podejdźmy do mapki. O, pełno trochę. Podejdźmy do mapki i zaktualizujmy mapkę. Ten kawałek zaktualizujmy. Jak widzicie, coś zaczyna się pojawiać. Co to jest? Co to może być? Ten kawałek również zaktualizujmy. Ach, jeszcze raz. Fuck. No. Co to może być? Jest to dopiero, nie jest skończone, jest to dopiero zarys, podłoga, fundamenty dzisiejszego projektu. A tym projektem jest... Hmm. Zgadnijcie tutaj te fundamenty. Co to może być za zarys projektu? Farma złota! Tak! Wybudujemy sobie kolejny, już drugi raz farmę złota. Fuck! Mm. God damn it. I dupa. Hm. Trochę słabo. Kurczę, zapo- zawsze zapomnę tego portul, portal tutaj zrobić ten. No i tak wygląda nasza basa od dołu, że tak powiem. Hm. Tak. No to trudno zrobić cięcie i <laughs> widzimy się na górze. Znowu będę się tu pierniczył z tymi enderperłami. Kurde. Hm. Okej, jestem już z powrotem. Idziemy z powrotem do naszego projektu. Do naszej farmy złota. Och, niepotrzebne drzwi mi. Farma złota. Budynek odrobinę wzorowany na tym, ale on troszeczkę się różni. Wejdźmy do środka najpierw. Tak, tutaj mamy mm, ciąg hopperowy, który będzie później kontynuowany, ale i tak to będzie sufit jeszcze wyłożony półblokami w ten sposób.
Więc się nie martwcie o nic. Tutaj mamy zejście. Tutaj będzie pewne pomieszczenie. Tak, i niedługo to zarośnie lianami. Więc wystarczy tylko poczekać. Hm. Okej, ale wejdźmy sobie jeszcze raz tutaj na górę. Tak. Mm-hmm. Tu dokładnie. Tutaj właśnie przygotowuję... Mm, to będzie farma złota z portali. Portale netherowe tutaj wielkie będą. Mam nadzieję, że nie przysworzą, nie przysworzą mi one lagów. Jeżeli przy-, będą mi lagować, to będę musiał kiedyś zrobić taki system, który, dzięki któremu będę mógł na guzik włączać i wyłączać te wszystkie portale, a będzie to skomplikowane i trudne. Yy, sam system wiem, jak będzie działał, aczkolwiek będzie trudno doprowadzenie tej samej energii i podłączenie tego wszystkiego redstone'em, więc będzie to troszeczkę trudne, ale mam nadzieję, że nic takiego nie będzie miało miejsca. I tutaj właśnie się zastanawiam, żeby zrobić transport, że tutaj będą moby spadały, żeby jakoś one się tutaj właśnie przemieszczały. I zaraz będę nad tym pracował, aczkolwiek teraz pójdę sobie po lód, bo ja na pewno nie będę się tym wiaderkiem z wodą jednym męczył. To jest hm, od jeden trzy nie trzeba tak robić. Tylko wystarczy, tutaj mam, tu, tu, tu. Wystarczy wziąć lód. O, cały czas głodny się robię, co chwilę. Lód, rozbić i jak wiaderko z wodą działa. Nice. Ale ścięło. A czemu tak ścina? Nie mam pojęcia. Hmm. Może mam mało miejsca na dysku, zobaczę. Nie, wystarczająco. Okej, wracamy. Tak. Tylko jest jeden problem, ja nie mam obsydianu. Za chwilę, za chwilę zrobię cięcie i... Proszę, wyląduj, wyląduj, wyląduj. Ach. Zawsze jak tak robię, to strzelam co chwilę w górę enderperłami. Oj, zobaczcie, jestem pod wodą. I z powrotem tutaj. Ha. Wtedy nie zdążyłem. Okej. Tak. Jak to będzie wyglądało? Tu na pewno na środku będzie jeden mm, rząd. Rząd ym, wody, a nie rząd złodziei. Ha. Okej. Więc się jeszcze raz cofniemy do naszej bazy. Znaczy do naszego domku. Tu gdzieś miałem piecyki, tutaj są. I trochę szkła jeszcze tutaj mam. Przy was troszeczkę jeszcze poeksperymentuję z tym. I mam do was ogromne pytanie. Jak wolicie? Czy... A, znowu. Czy żebym robił tak jak ten odcinek, że od początku zarys projektu, czy tak jak było do tej pory, że najpierw buduję, a potem przedstawiam? Bo szczerze mówiąc, tak jak teraz mi się chyba będzie lepiej nagrywało.
Znowu! Fuck! Hmm. Fuck. Do trzech razy sztuka. Okej. Robimy tak. Będę się zaraz więcej piecyków zrobić, bo mi szkła pomału zaczyna nie starczać. Zobaczymy, jeżeli mi zostanie, skończę ten rządek i zostanie mi trzydzieści, to mi starczy tego szkła. Tak, starczy na ten rządek przynajmniej. Fuck. Dobrze, mam, że, dobrze, że mam Silk Toucha. I zaraz wam pokażę, jak chcę zrobić to, co chcę zrobić zaraz. I jest jeden problem. Mam nadzieję, że mnie nie będziecie za to bili, ale ja nie robię tego żadnego projektu. Ja nawet nie wiem, czy ta farma będzie działać. Nie, nawet jej na Creative nie zrobiłem. A czy działać powinna działać, ale... Hm. Wiecie, o co chodzi chyba. Tak. I wtedy tak. A nie, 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 nie. Tak. No. Okej. I zaraz zobaczę, czy to będzie mniej. Ja jako mob będę tutaj teraz. Zacznijmy. O, lecę, wylądowałem i ja nic nie trzymam. Sam się przesuwam. Okej, działa, jak widzicie. Dobra. Um, Enderpearl mi zabrakło. Super. Więc teraz zaraz coś wymyślimy. U, żeby zrobić jakiś system, żeby dopływało do tego. Że jak będzie tutaj, że będzie dopływało do tego i ten system będzie zabierał mobki stąd. Czyli ja bym musiał zrobić jakoś tak. Mhm. Wtedy będę musiał zrobić ściankę tutaj. Mniej więcej już wiem, jak to może być. Wtedy będę musiał zrobić system górny. Czyli będę musiał dać wtedy tutaj tabliczkę. I gdzie mniej więcej się kończy woda? Tutaj się kończy. Czyli tu i tu. I tu będzie wtedy ściana. I tu się, tu jeżeli skończy się woda, to tu mnie zabierze. Ok, mam już system. Wymyśliłem na wizji. Tak.
Okej, więc... Hm. Wiecie co, ja teraz zrobię cięcie, skończę ten system doprowadzający i spotkamy my się teraz w The Endzie, gdzie będę rozkopywał zaraz obsydian z tych słupów. To cięcie! Hej, hej! Witam was po cięciu. Jak pewnie już się podomyślacie po tym, co teraz widzicie na ekranie, jesteśmy w The Endzie. Dokładnie, ten ziarnisty obraz tego nieba, The End. Tak, jesteśmy tutaj po obsydian, a właściwie ja już go zebrałem. Tak, widzicie, tutaj były dwie wieże, zostały dwa bedrocki, admin bloki, skały macierzyste, które oświetliłem sobie mm, pochodniami, żeby było można je kiedyś łatwiej zauważyć, jeśli bym chciał je na przykład glowstone'em oświecić, albo jakiś z nich ciekawy zrobić pożytek. Więc tak, ile udało mi się z tych dwóch wież obsydianu? Tyle obsydianu mam z tych dwóch wież, więc myślę, że to powinno mi wystarczyć. Oraz to wszystko. Tak, więc wbijamy do portalu. Tak, respimy się oczywiście w naszym domku. Jupi. Zawsze tak wchodzę wokoło i nigdy nie mogę trafić. Yy, od razu muszę wam powiedzieć, że system doprowadzania mobów został już skończony. Zaraz wam go pokażę. O, w ten sposób właśnie. Yy, muszę wam powiedzieć, że początkowo miałem trochę problemy, dlatego tutaj zobaczcie. Tutaj jest wszystko symetrycznie tak samo, ale są dwie, że tak powiem, dwie ym, rury, które są troszeczkę inne, czyli ta i ta. Reszta jest taka sama, zobaczcie, tutaj, tutaj nie ma. O, tu nie ma i tu nie ma tylko tego, no bo po prostu tutaj musiałem tak y, zastosować, porobić, pomyśleć, no i ale oczywiście wszystko tutaj działa, jak widzicie. No, działa. Cały system działa, zobaczcie, do randomowej wskoczę. Hm. No tu na przykład wskoczę i zobaczycie, że znajdę się, wypłynę tam u góry. Nic nie trzymam. Proszę bardzo, mogę klaskać. Widzicie, nie? Ja nic nie trzymam naprawdę cały czas. Nic, ani myszki, ani nic. I zobaczcie, jak to mnie zabierze. O, i tutaj. I można nacisnąć spację i idę do góry. I z każdego, że tak powiem, z każdej rurki tak sobie popłynę. Więc tak. Jak to będzie wyglądało? Nie będzie to trudne. Teraz może już nie z górki, bo się troszkę będzie roboty, ale już mniej. Mhm. Więc tak. Tutaj stawiamy w ten sposób obsydianowe klocki. Muszę zaraz policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Minus jeden, trzydzieści dwa podzielić na dwa równa się szesnaście. Czyli stawiam i tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście. Raz i zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. I właśnie tak to będzie wyglądało. Tu jest jeden portal, jeden taka długość na dwa podzielona. W ten sposób oto taki. O. I również będzie na szesnaście w górę. I potem jeszcze jedno i może jeszcze... Tutaj są dwa portale. Być może będą albo dwa w górę, albo trzy w górę. Zobaczymy, jaka będzie wydajność. Tak. I może, może, może. Hm. Może by skoń- skończę może jedną. I wam pokażę, jak chcę, żeby to wyglądało. O. Fuck. W ten sposób. Yy, chciałbym wam powiedzieć, że dlaczego ja beacona nie miałem w endzie. Yy, dlatego, że ja po prostu jak kopałem, zebrałem cały obsydian, zabrałem beacona, odstawiłem tu, bo stąd był ten jeden beacon. Żelazo miałem oczywiście w skrzynce, odebrałem i dokończyłem tutaj właśnie ten system, bo miałem chwilę takiej, że tak powiem, mm, zatwardzenia takiego mm, pomysłowego i kurczę się męczyłem, jakby to zrobić, cholera, przeklinałem i nie mogłem, poszedłem do endu, zebrałem ten obsydian, schowałem do skrzynki, yy, od, przywróciłem tutaj i tak sobie pomyślałem, tak, trochę to i wykombinowałem, i coś takiego wykombinowałem, więc tak. Yy, szesnaście, tak, no to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Tak. I teraz idziemy tu, w tę stronę. Zrobimy całą długość. Albo nie, nie, nie. Albo i będzie trzeba zrobić. Hm. W ten sposób. No i ostatni teraz tu niszczymy. I lecimy do końca.
Zeskakujemy. Podnosimy. Aha, trochę za, o jeden za dużo postawiłem. I tadam. Schodzimy. O, i tak to jest pierwsze, że tak powiem. Mm, tu będzie, tak jak jest tu jeden, to będzie tutaj kolejny. I myślę, że jeszcze kolejny, jak, jak się zmieści oczywiście. Ja sobie wszystko policzę, czy mi bloków starczy. Znaczy, że wysokości mi starczy, czyli bloków do góry. Ale to nie wszystko, będę tutaj musiał dać też trapdory, żeby mogły te moby spadać spokojnie. No i myślę, że skończę. Więc ja sobie pozwolę zrobić jeszcze jedno cięcie i jak już to coś tutaj ruszy takiego większego, to do was wrócę. Heh. Okej, idziemy się przespać. A jak widzicie, robię kolejne, kolejne, kolejne część, kolejne cięcie po cięciu, no, no update, o, update kolejny. Tak, co się zupdate'owało? Mm, tutaj. No, y, że tak powiem, wykończyłem ustawianie pierwszej, pierwszego poziomu portali i zaraz sobie je odpalimy. Więc przedostańmy się tutaj. I może już pierwsze pigmeny polecą, ale to tylko testowo odpalimy sobie, bo jestem ciekaw, czy farma dobrze działa i cały system sprowadzania mobów do jednego miejsca działa prawidłowo. Tak. W ten sposób odpalimy wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery. I ponownie. Raz, dwa, trzy, cztery. I ponownie raz, dwa, trzy, cztery. I ostatnie raz, dwa. Hm. Mam nadzieję, że nie będę miał przez to lagów, kurczę. Wow. No póki co jeszcze się nic nie zespawnowało. Kurczę, już trochę tak jakby mam wrażenie, że klatki delikatnie mi zaczynają spadać przez to. Hm. Ale czy pierwsze mm, pigmeny się tutaj zespawnują? Troszkę mnie to ciekawi. Nie, póki co nie ma żadnych pigmenów. Hmm. Raczej nic źle nie zrobiłem. Są nie. Kurde no. Hm. Udajmy się tutaj.
Wow, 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 wow. Wow! O, ale żem swarcił. Okej. Ale zero. Naprawdę. No trochę się zawiodłem, już byłem ciekaw, że naprawdę kilka się zespałni. Ładnie pigmenów, a tu póki co, no nie bardzo się coś spałnią. Cały czas zero. Hm. Te, y, jak nam koordynat, to jest Minecraft czternaście W dwadzieścia jeden B, jest pod tym C i E, E zero na dziewięćdziesiąt jeden i to zero oznacza, że zero mobów. Spojrzę tam, cztery tutaj, tam coś pewnie się znajdzie. A ja głupi jestem, a ja głupi jestem, uuu. Już się zespałni jeden pigment. A ja głupi jestem, serio, a. Za to musicie dać łapkę w górę, żebym zmądrzał. <laughs> A ja głupi jestem jednak. Już cztery. A ten człowiek głupi jednak jest. Wiecie dlaczego? Jest druga dwadzieścia siedem. A ja głupi jednak jestem. Hmm. Tylko, tylko żadne zero subów, nie? Za to, <laughs> za moją głupotę. Ech. Człowiek jednak głupi, jak zmęczony. I jest Pigman. O, Endermite. O, takie perpetuum mobile. Okej, zabijmy Endermite'a, bo mnie będzie denerwował. Oh yeah. Więc pierwsze pigmenu będą leciały. Więc farma działa. No co ma nie działać? Przecież działa. A ja na Peacefulu sprawdzałem. No brawo, T J, brawo, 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 brawo. siedem, dziewięć pigmenów, nie, siedem pigmenów. Więc wow. Okej. To ja teraz gaszę portale. Dobuduję jeszcze jedno pięterko, ale zobaczcie, tyle mi tylko obsydianu zostało z tego, więc ja jeszcze raz będę musiał zaginać do endu po obsydian. Zbiorę obsydianu. No i wrócę, skończę, obuduję ładnie, no i w ostatnim klipie się będziemy już widzieli, to jest przedostatni klip. Więc okej, farma działać będzie działać, dokończę tutaj system, sortownik i ogólnie wszystko i... Ale to dopiero to ja kładę się spać. To na dzisiaj starczy, dobrze. Okej, więc widzimy się, jak już to skończę.
Hej, witam was w ostatnim update'cie końcowym, końcówce aktualizacji, końcowej aktualizacji, no po prostu w ostatniej części odcinka. Tak, przedstawię wam oto teraz gotowy projekt. Jest on dokładnie teraz za mną, a efekt jest ciekawy i zadowalający. Również wydajność. Niestety muszę wam powiedzieć, że nie jest to tak wydajne, jak miała być wydajna farma złota, którą wybudowaliśmy yy, kilka odcinków wcześniej, gdyż normalnie tamta farma byłaby bardzo wydajna, ale niestety nas na przykład się ona popsuła, więc wybudowaliśmy sobie u nas w bazie nową farmę złota, która wydajna aż tak bardzo nie jest, jak tamta powinna być, aczkolwiek i wydajność nie jest zła. Więc teraz sobie kawałek odejdę i się odwrócę zaraz i wam pokażę, więc gotowi? Uwaga! Prawie, uhuhu. Dobra. Tadam! Tak to wygląda. Właśnie. Dorobiłem jeszcze dwa pięterka tych portali. Wy tylko widzieliście to, ale dorobiłem to oraz to. Jest na wysokości mniej więcej tego mob grindera. Więc i tak. I jeszcze bym nawet dwa pięterka zmieścił, ale zobaczcie, jak mi zaczęły F P S-y przez to spadać. Więc co dopiero będzie, jeżeli bym dorobił tamto. Hm. Więc będę musiał prawdopodobnie jeszcze dorobić jakieś niestety wyłączniki tej farmy. Więc tak. Podejdźmy tutaj sobie. I tak wygląda to pomieszczenie. Wow. Tutaj mamy zbioro-, zbio-, zbieranie pigmenów. Tutaj mamy tunel, którym te pigmeny płyną. Zaraz będą one płynąć i dosyć dużo ich będzie płynęło, zaraz zobaczycie. Oj, tutaj się nie działa. Ja, ja tutaj zostaw-, dałem hopery, bo czasem tutaj niestety umierają pigmeny. Jest czternaście pigmenów tutaj. Hmm. Co się stało, że teraz nie płyną? Zaraz zobaczymy. Wow. O, płynąć. Okej, płyną. I teraz powinno ruszyć. Tak, ruszył zaraz. I patrzcie, i te pigmeny tutaj płyną sobie tym tunelem. I tu są. I tutaj mam miecz poskramiacz pigmana. Pigmena, ale ja, ja mówię na to pigmana. Sobie tutaj stajemy i zabijamy te pigmeny. Tak, w ten sposób oto. Powiem wam, że nie będę przesa-, nie przesadzę, jak powiem, że rozcz-, wymyślenie właśnie tego systemu tutaj, doprowadzania tego mechanizmu tutaj, zabijarka, ekspiarka, to zrobienie tego zajęło mi więcej niż wykonanie wszystkich tych portali. O, jak widzicie, teraz od cholery tych pigmenów tu płynie, widzicie? Ja nie wiem, skąd tutaj ten exp. Czasem jak pigmeny giną z wysokości czy czegoś, to dostaję expa za to. Wow, no widzicie, od cholery tego płynie, naprawdę, to jest dosyć wydajne. Podejdźmy sobie tutaj. O, i sztabki złota.
Tak, jak sobie czasem poawczę, to ja miałem, mam tutaj czasem trzysta czterysta pigmenów, jak sobie ze dwie trzy godzinki poawczę. Więc naprawdę niezły wynik. Ale jak ja zabijam, to pod tym są hoppery. I tutaj mamy oczywiście sortownik. Tutaj mamy skrzynkę z samorodkami, tutaj ze sztabkami złota, złota, bo czasem oczywiście wypadają, z yy, zgniłym mięsem, a tutaj mamy miecze, złote miecze, które wypadają z pigmenów, nam tutaj są niszczone. Więc tak to właśnie wygląda. Tak wygląda cały ten sortownik, jest ten sam co w Mobgrinderze. Tak, tak, troszeczkę tutaj pokombinowałem z tymi hopperami, ale jakoś to, jakoś to nie ma wyglądać, tylko ma być funkcjonalne. Więc tak, pokażę wam. Tyle tutaj mam y, już y, rotten fleszy. Tyle sztabek złota mi się nadrobiło, nieźle. I tyle samorodków. Nieźle, prawda? Się trochę tutaj ich zabija. Już mamy dwadzieścia pigmenów i zabiję je. Proszę bardzo. Ale to jak sobie chcę poekspić albo mieć więcej tego złota, bo oczywiście biję je lootingiem. Looting trzy. O, wy, wyleciały jakieś miecze złote, to mam, wam może teraz pokażę, jak działa ten sortownik tutaj. Podejdźmy tutaj. Oczywiście tutaj trafiają i one się wtedy palą, prawda? Tak. O, dobrze. Mniej więcej wiecie, o co chodzi, prawda? Hm. O. Okej, a jeszcze tutaj Rotten Flesha odłożę. A jeszcze wam pokażę, jak działa mm, zabijarka. Wtedy odblokowuję tutaj. Odblokowuję to. Daję guzik tutaj. Tutaj troszeczkę zamurowałem. Więc o. Fuck. Okej, wbijam tutaj. I tutaj właśnie zabijarka. O Jezu, ile ich tu płynie. I one wtedy płyną tutaj do góry. Pokażę wam. Pierwszy pigment już płyną do góry. Właśnie tak. I zaraz pierwsze pigmenty będą ginąć. I zaraz jeden za drugim będzie leciał. Jeden. Dwa. Trzy. Kurde, i widzicie? One expa jakby wyrzucają. Wezmę, zbiorę tego expa, który tutaj jest. Zobaczymy, czy wyrzucam. O, jak nie, widzicie, nie ma już expa, tego co latał. Hm. Może muszę zabrać to. No, gincie.
Hmm. No ale tak mi się wydawało, że zostawiałem tego expa. Ale tak sobie właśnie włączam tą zabijarkę, jeżeli sobie coś ganiam po bazie. A jeżeli po prostu chcę y, sobie na expić tego, mm, że tak powiem, y, złota, no to sobie tutaj awczę i zbieram tych pigmenów. I właśnie, mm, jest snapshot, więc powinienem sobie zablokować tutaj tą, że difficulty, tak? To powinienem sobie zablokować, ale niestety nie mogę, gdyż po prostu chcę mieć możliwość wyłączania i mob grindera, i tych porta, i tego farmy właśnie, więc no póki co muszę to sobie załatwić. No chyba że w końcu uda mi się stworzyć ym, wyłączarkę tych portali. Wtedy dorobię i również wyłączarkę tego i będzie dobrze. Więc tak farma złota wygląda. Już nie będę przedłużał odcinka. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku serii Minecraft Let's Build. Cześć!